To nie jest dobre! Dziś będziemy mieli niewielki wzrost temperatury.
Obwąchujcie mnie każdej nocy i dajcie mi tylko małego buziaka, chłopaki!
Nie, nie i nie. Nie założę tej sukienki. Ta nie pasuje do koloru moich włosów. A ta sprawia, że wyglądam staro. Mam tylko 14 lat. Tak, masz rację, księżno Marino. Sukienka marynarska. Co ty sobie myślisz? Nie jestem małą dziewczynką. Jestem młodą kobietą. A teraz będę krzyczeć.
Niepowodzenie.
Dobrze.
Chodź!
Nie mogę tego dłużej znieść. Ona doprowadza mnie do szału. Skąd w ogóle wpadłem na pomysł, żeby zaprosić moją siostrzenicę na wolny czas?
I jej wakacje ze mną. I co? Przyznaj się, doktorze? Czy to bezużyteczne?
On zrobi coś po co?
Panno Marino, proszę szybko się zdecydować. Wasz wujek, książę, nie lubi, gdy ludzie każą mu czekać.
A gdzie mój wujek planuje mnie zabrać? Chciałbym wiedzieć.
Na przejażdżkę po jego ziemi w jego samochodzie.
Jego ziemia? Co w tym zabawnego? Nigdy nie miałem tak nudnych wakacji w życiu. Nie mam z kim się bawić.
Błagam, panno Marino, książę jest bardzo niecierpliwy, a ja obrywam, gdy nie dostaję tego, czego chcę.
Biedactwo! Mamusia się tobą zaopiekuje. Będziesz moją zabawką. Chodź, pobawimy się w przebieranki.
Nie, nie, no nie sądzę, że... Byłby to dobry pomysł.
Albo się przebierzesz, albo pojadę na przejażdżkę z moim wujkiem. Wybór należy do ciebie.
Och, dobrze. W co muszę się przebrać tym razem? Mały Chińczyk?
Przykro ci z tego powodu, bracie przysłowie. Dzień dobry, bracie ptak.
Energia. Pośpiech jest złym doradcą.
Chodź, Leo. Chodźmy się bawić. Ja jestem jeźdźcem, a ty najszybszym koniem na całym świecie. No dalej, koniku, naprzód, potem zagrajmy w łapanie bandytów.
Bandyci? Gdzie?
A,
Złapmy go! No cóż, jak widziałeś rozwiązanie.
Tamten chłopak.
To dla ciebie.
Ten Piero wpadł do... Moja droga siostrzenico.
Musiał znowu zepsuć beczkę w toalecie.
Tutaj jest. Teraz musimy poczekać na tego roztrzepanego Piera.
Tak, wujku, jestem tutaj. Twoja sprawa.
Co to za żart? Piero zostanie za to surowo ukarany. No dalej! Załóż natychmiast swój strój pasterski.
Do zobaczenia.
Tak jest,
To nie fair, wujku. Nigdy nie pozwalasz mi się dobrze bawić.
Marina.
Spójrz tutaj, cała ta ziemia należy do mnie.
Kim jesteś?
Moje trzody.
Zejdź mi z drogi, kulku!
Jeśli to prawda!
Dziękuję.
To jest mój klasztor i przypuszczam, że to moja mała miłość.
To jest normalna rzecz?
Chodźmy!
Chcę tego chłopca.
Co? Co masz na myśli, że chcesz tego chłopaka? Po co?
Do zabawy. W ten sposób nie będę ci już przeszkadzał, gdy jestem w twoim domu, wujku Arturo.
Tak.
Więc jeśli dobrze zrozumiałem, książę musi chcieć wziąć na siebie część odpowiedzialności za edukację Marcelina. Tak, to prawda, ojcze.
Co on mówi?
Muszę powiedzieć, że ta zmiana postawy jest dla mnie zaskoczeniem. Książę nigdy nie wykazywał nawet najmniejszego zainteresowania.
Chcąc nam pomóc.
Powiedział, że jego rezydencja była kiedyś naprawdę nudnym miejscem, ale teraz
Siostrzenice mogą tutaj dotrzymywać sobie towarzystwa.
Więc o to w tym wszystkim chodzi. Sterburta!
Rozpieszczone małe dziewczynki marzą.
O czym on mówi?
O nudzeniu się!
Kim jest wcześniejszy ojciec?
Chłopiec to nie zabawka, panie Piero.
Wiem, rozumiem, ojcze, ale kiedy książę coś sobie postanowi...
Nie naciskajcie na nas. Nie zamierzamy z miejsca spełniać życzeń księcia. Naszym pierwszym obowiązkiem jest troska o dziecko. Jeśli Marcelino chce głosować za zamieszkaniem w człowieku...
Michel, członek jednostki SWAT, będzie kontynuować z nami.
Naprawdę nie, czyż nie?
O nie! Co on teraz mówi?
Co wy tu robicie, bracia?
Nie wiem. Nic nie słyszałem.
Czy jest zrobione tak, jak lubisz, Marcelino?
Jakbyś chciał pójść jutro na spacer po polach? Możemy zebrać trochę ziół.
Do czego potrzebujemy ziół?
Aby dodać do ulubionych dań.
I do robienia smacznych herbat.
Jak mówi przysłowie, człowiek nie żyje samym chlebem.
A jeśli chcesz, pokażę ci tajne przejście, gdzie...
Tutaj w klasztorze.
Pyszny budyń.
Teraz, teraz! Nie dręczcie chłopca, bracia. Powinien mieć swobodę decydowania po swojemu. Powiedz mi, Marcelino, czy kiedykolwiek myślałeś o swojej przyszłości? Wiesz, kontynuacja nauki?
Ale już wiem wszystko, ojcze.
Głowa, ramiona, kolana i palce.
Nie, tak jesteś naprawdę bardzo pilnym chłopcem, ale dorastasz. A cóż, książę?
Czy chcesz zamieszkać w rezydencji księcia Marcelino?
Nie, chcę zostać tutaj z tobą. Na zawsze. I opiekować się wami, gdy się zestarzejecie.
Chwal pana!
Bracia, dzisiaj jest szczęśliwy dzień.
Niech będzie dzień dla naszego klasztoru. Gdy przeor jest wesoły, taki jest i klasztor.
Chcę tego chłopaka! O świcie! Tak. Przedtem... Czy to jest...
Dziękuję.
Leo, obudź się, to pilne. Zabierają Marcelina.
Nie, Marcelino, nie jestem koniem.
Obudź się natychmiast, śpiochu!
Cześć.
To zabiera Marcelina? Na pewno nie. Nie pozwolimy na to.
Będziemy go chronić.
Ale od kogo?
Oto oni! Zajmijcie swoje miejsca.
W porządku, zbierzcie się.
Zginiesz, suko. Akcja!
Co tu się dzieje? Lepiej wejdę tam jak najszybciej.
To nie jest moje ulubione danie, ale co może zrobić pies? Pomocy! Zdejmijcie to bestię ze mnie!
Cześć. Ja... Przepraszam.
On szybko przez nie przechodzi.
Tylne drzwi!
Super!
To wszystko.
Marcelino! Och, nie!
Za późno, mamo, poskarżę się ojcu na ciebie. Widzisz, żeby ten wieloryb gdzieś się wybierał? No dalej, wy bezużyteczne robaki.
Po prostu stąd wyjdź, wracaj ponownie. Najwyraźniej. Czy dżentelmenowi smakowało danie?
To naprawdę ciekawa broń, ale natura również dysponuje dość skutecznymi broniami.
O mój Boże.
Jak pokrzywa, która działa wspaniale przeciwko reumatyzmowi.
Dziękuję.
Zejdź mi z drogi, bracie, bo cię dźgnę. No cóż, z takim nastawieniem oddam się w ręce Pana, trzymając się mądrego przysłowia, które brzmi mniej więcej tak.
Chwal Pana!
I podaj amunicję.
Wynocha stąd, porywacze łotry! Wszyscy pójdziecie do piekła, a książę pójdzie tam z wami! Nie zapomnij swojej broni, panie porywaczu! Dzięki wielkie, bracie!
O mój Boże.
Och.
Proszę, bracia, idźcie teraz spać. Ty też, Marcelino.
Niech Bóg was błogosławi. Naprawdę im dopiekliście.
Nikt płonie!
Głupcy! Pokonani przez jakichś otyłych starych mnichów. Ale oni mieli tam dzikie zwierzęta, panie książę. Cisza! Wyzwali moje autorytety i na to nie pozwolę. Pierrot! Jestem, panie. Powiedz mi, ty nędzna mała. Jak długo ci mnisi mieszkają na mojej ziemi?
Prawie 300 lat, proszę pana.
Widzisz, 300 lat życia z dobroczynności i hojności mojej rodziny, a jednak ośmielają się mi sprzeciwiać. Nie mogę pozostać obojętny na takie zniewagi. Tu nie chodzi tylko o kaprys mojej zepsutej siostrzenicy. To kwestia...
O co chodzi, żeby sprawiedliwości stało się zadość? Pomyślcie! Musi być walka!
Twoje życzenia są rozkazem, panie książę.
To było ponownie.
Proszę pana, chcę, żeby ci zakonnicy zniknęli z mojej ziemi.
Teraz
Na ten tydzień to koniec!
Ależ jestem spragniony.
O nie, znowu psuje się instalacja wodociągowa. Marcelino, włącz światła. Robi się ciemno.
Te światła są zgaszone.
Trochę świeżej wody i wszyscy poczujemy się lepiej.
Naprawdę?
Ale nie ma wody.
Witam.
Cóż, czemu zawdzięczam przyjemność tej niespodziewanej wizyty? Nie zgubiłeś tutaj kolejnego małego noża, prawda?
Chcę zobaczyć twój link. Twoją licencję na uprawę.
Licencja? Dzierżawa? Jaki szaleniec wysłałby cię tutaj z takim żądaniem?
Hej, lepiej mów o księciu z trochę większym szacunkiem.
Ten klasztor jest tutaj od 300 lat. Od zawsze płaciliśmy tylko trochę bożonarodzeniowego chleba, dwie kury i worek pszenicy każdego roku.
Zgadza się, a ty nie masz żadnej umowy najmu. Co?
Proszę kliknąć.
Dziękuję.
Masz za swoje, pomidorowa głowo. Podoba ci się?
Mały bachor!
Masz jeszcze jedną?
Uspokój się, Leo. O Boże, daj mi cierpliwość.
Ta ziemia należy do księcia, masz 2 dni.
Osoby, aby z tego zejść. Zostałeś ostrzeżony. Ale na wszelki wypadek. Oto przypomnienie.
O rany, Marcelino! Biegnij po braci! Musimy ugasić ten ogień!
Dusi mnie, proszę pana.
Spójrz na ten piękny spektakl, droga siostrzenico.
Klasztorze. To moja wina, prawda?
To akt sprawiedliwości. Ci zakonnicy zasługują na karę w postaci wydalenia za odmowę posłuszeństwa mnie, księciu Mast.
Może się nauczyli.
Nauczą się na błędach i teraz pozwolą chłopcu przyjść.
Zamknij się. Nikt nie prosił o twoją opinię. Przepraszam.
Piero ma rację. Jeśli chłopiec przyjdzie, moglibyście wybaczyć mnichom.
Na pewno nie.
Ta ziemia jest bardzo cenna.
I będę krzyczeć.
Weź to! Dobrze, dobrze. Jeśli chłopak przyjdzie, wybaczam im.
Dziękuję. Jesteś bardzo miły i wyrozumiały.
Szybko, bracie Pat. Pożar pochłania wszystko.
Marcelino, nie napełniaj wiadra tak wysoko, nie będziesz mógł.
Cześć. Co się stało, Leo? Czy to znowu bandyci? Kim jesteś? Czy jesteś jednym z bandytów księcia?
Oczywiście, że nie. Jestem jego siostrzenicą. Marina, wynoś się stąd i powiedz swojemu wujkowi, że skończył i że Bóg go ukarze.
Nie jestem naprawdę okropny.
Jesteś jedyną osobą, która może to naprawić. Jeśli zamieszkasz w naszej rezydencji, mój wujek powiedział, że wybaczy mnichom, ale ja chcę zostać tutaj, w klasztorze. To twój wybór. Mój wujek czasem potrafi być szalony, więc myślę, że to koniec. Ale musisz podjąć decyzję dzisiaj. Wynoś się.
Cześć.
Dziękuję.
Przyszedłem się pożegnać. Muszę wyjechać, wiesz.
Czy zastanowiłeś się nad tym dokładnie?
Tak, bo jeśli zostanę, książę wyrzuci brata papę, ojca priora i wszystkich braci z tego miejsca. Powiem im, że chcę iść do tej okropnej rezydencji. Ale to kłamstwo.
Więc nic nie mów, dobrze?
Zachowam twój sekret, Marcelino.
Nie martw się o chleb i wino. Coś wymyślę, żeby móc ci je nadal przynosić. Może przyniosę ci ciasto i lody.
Dziękuję.
Co sprawiło, że postanowiłeś odejść? Marcelino, nie jesteś z nami szczęśliwy? Tak, ale trochę się nudziłem. Nie ma tutaj żadnych dzieci. A teraz, gdy nie mamy wody ani prądu, obiecuję, że będę się z tobą bawił, ile tylko mogę i pozwolę ci. Dzwońcie w dzwony na każde święto. Nie naciskajcie na niego, bracia. Powinniśmy wszyscy uszanować decyzję Marcelina. Oto jesteś, dziecko. Oto wszystkie twoje ubrania, chociaż pewnie nie będą ci potrzebne. Jestem pewien, że książę kupi ci jakieś ładniejsze. Będzie super. Do widzenia, przyjaciele. Wrócisz do nas, żeby bawić Marcelin. Będę twoim konikiem, będę pił mleko. Oczywiście, że przyjdę, zanim się obejrzysz. Dzięki, ojcze. Do widzenia.
Goodbye, friends.
Will you come back to play with us, Marcelino? I'll be your horsey.
I'll give you sweet milk. Of course I'll come. Before you know it. As soon as I know where your bedroom window is, I'll come and see you every day. Thanks, Tata.
Goodbye, Marcelino. Goodbye. Goodbye, Marcelino. Be happy.
Where there's love,
Gdzie jest miłość, tam jest ból.
Well, here we go. A wondrous legend predicted every thousand moons a child with magical powers is born, and it came true. One day a poor weeping lady left a small babe, we're told, on the steps of a monastery out in the cold. His name is Marcelino Pan y Wino. He's a marvel, Marcelino, full of magic, fun and courage. He's a real hero. His name is Marcelino Pan y Wino. Wise and brave is Marcelino. All the animals, birds and people love him so. Blossoming out of the snow, a hero.